Nic nie zmieniło się w pierwszej lidze siatkówki, jeśli chodzi o wyniki siatkarza w Wieluniu. W czwartym meczu w hali WOSiR po raz czwarty był tiebreak. Na szczęście po raz trzeci z rzędu wygrany przez gospodarzy. Pierwsze dwa sety gospodarze przegrali do dwudziestu trzech, a następne wygrali dwadzieścia pięć dwanaście, dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery i piętnaście sześć.
Mecz miał dwa oblicza. No pierwszy, pierwsze dwa sety bardzo nerwowo. Nie wiem, czemu gramy tak nerwowo. W Jaworznie zupełny spokój. Może, może ta presja własnego boiska nas jakby niszczy. Natomiast z późniejszymi piłkami, z późniejszymi setami jakoś to ruszyło i, i całe szczęście. No wygrywamy za dwa, czemu nie za trzy? No i mnie jest ciągle mało jako trenerowi. Chwała za to chłopakom, bo, bo to się łatwo, łatwo się nie gra na pewno tak. No nie szło dzisiaj, na, na pojedynczym bloku nie kończyliśmy i, no i tak jest. No, no. Wiem, że się kibicom podoba, ale dla mojego zdrowia lepiej, żeby wygrywać za trzy punkty.
Mogą być dwie przyczyny moim zdaniem. Albo długo muszą wchodzić w mecz, czyli długo się rozgrzewać na swoim terenie, albo trener nie do końca trafia z tym składem, szuka tego składu i wreszcie trafia w trzecim secie. A może przydałoby się biorytmy obejrzeć chłopaków, albo nie graną powiedzą, który się czuje dobrze, <laughs> który źle.
Tak, ja obserwuję cały tydzień, jak oni pracują i, i naprawdę, no, co ma powiedzieć rozgrywający, który wystawia na pojedynczy blok, my nie kończymy, no to, to, to niewiele można zrobić. No, zadaniem trenera jest tak szukanie, taki, szukanie takiego składu, aby, aby wreszcie, można powiedzieć, krótko zażarło. No i no, żarło, żarło i dobrze, że nie zdechło. No, no, wygraliśmy. Ciężko mi to ocenić, naprawdę. No, je, no fajnie, że zwycięstwo, no ale no, jak patrzę na e, grę w pierwszych dwóch setach, no to no, ciężko być zadowolony z tego. No.
Poza wyjazdem do Gorzowa czeka nas seria meczów u siebie. Czy na, na, nadal w każdym spotkaniu czeka nas taki horror dreszczowiec?
Mówiąc tak z przekąsem, wszystkie drużyny pierwszoligowe zapraszam po punkty do Wielunia. No, nie wiem, bardzo chciałem, żebyśmy już u siebie wygrali trzy zero. No to przyjdzie, ja myślę, że to przyjdzie i mam nadzieję, że już niedługo. I te punktów bardzo potrzebujemy. Nie wiem, jednak trzeba na to spojrzeć, dzisiaj wygraliśmy, wróciliśmy z dalekiej podróży, myślę, tak jak wczoraj Politechnika Warszawska z Częstochową, także no taki jest sport, no. Trzeba...
Dobrze, że dzisiaj nie było czternaście dziewięć dla nas.
No ja się właśnie bardzo cieszę, bo <laughs> nie, no, chwała chłopakom, że wyciągnęliśmy, natomiast no mówię, no tak ciężko jest mi to oceniać, z punktu widzenia trenera jest to no niezbyt zadowalające, no i trzeba, trzeba to otwarcie powiedzieć.
Tak, bo dzisiaj się cieszymy, ale potem po dwóch, trzech dniach przyjdzie ten kalkulator wziąć w rękę i kurde cztery punkty uciekły, prawda? Czy pięć?
No cztery i to dużo więcej, bo i wszystkie mecze po trzy dwa mamy, no to już tych meczy już troszkę jest. Z drugiej strony ja też patrzę na to w ten sposób, że jeżeli drużyna naprawdę kończy wszystko, gra, w sensie robi wszystko, żeby wygrać i gdy przeciwnik podbija, to wygra, wygrał lepszy, ale jeżeli my nie kończymy na pojedynczym bloku, dzisiaj w pierwszych dwóch setach w ogóle mało ataku skończyliśmy po przyjęciu, no to, to nie zrobiliśmy wszystkiego. Dlatego no, tutaj nie mogę być zadowolony z tych dwóch setów, bo ja mówię, jeżeli my byśmy robili to, co wszystko, co założyliśmy i, i przeciwnik by to podbijał, trudno, ale dzisiaj nie robiliśmy wszystkiego i myślę, że tak jak pan mówi, tutaj miną dwa, trzy dni i, i, i będzie trzeba znowu zanalizować to i ruszyć do ciężkiej pracy. No.
Drużyna Lubina w pierwszych dwóch setach pokazała dobrą siatkówkę, my trochę gorszą. No ale pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną i wyszliśmy z opresji.
To się wzięło, że zero dwa przegrywaliście, czy patrzyliście na miejsce w tabeli, że przyjechał do was outsider i pójdzie lekko, skoro na wyjeździe wygrywacie z czwartą drużyną do zera, to u nas z ostatnią trzeba wygrać tak samo gładko?
Staraliśmy się na to nie patrzeć, ale wiadomo, że w podświadomości jest takie myślenie. Eee, nie wiem, czy to było spowodowane właśnie tymi przegranymi dwoma setami, no ale najważniejsze, że się podnieśliśmy i mecz jest wygrany.
Tak trener długo szukał tego właściwego składu, który, który dał zwycięstwo. Ty też byłeś jednym z tych, który w kwadracie zaczynał. Też chyba nie grałeś w Jaworznie, prawda? Czy yy, czułeś, że jesteś tak pomijany, że czujesz się w formie i czekasz na swoją szansę, aż ją otrzymałeś?
Nie czuję się tak. Każdy wnosi co może na boisko i po prostu wygrywamy drużyną. Nie ma, nie ma jakiejś szóstki, po prostu jest czternastu ludzi i cała czternastka pracuje na ten sukces.
Czeka was znowu seria meczów u siebie. Czy po zakończeniu tej serii znajdziemy się powiedzmy blisko pierwszej czwórki, pierwszej trójki, wicelidera?
Mam nadzieję, że tak. Nie mogę tego zapewnić, ale na pewno będziemy do tego dążyli i nie odpuścimy żadnego spotkania.
Ireneusz Mazur specjalnym gościem dzisiaj na meczu w Wieluniu. Jak się podoba spotkanie?
No jest przede wszystkim emocjonujące i myślę, że przy tego typu spotkaniach zawsze jest jakaś dramaturgia, a od czasu Pucharu Świata mamy dość tej dramaturgii na bieżąco, także to jest ciąg dalszy. Bardzo ciekawego zresztą pojedynku.
Na co dzień pan komentuje spotkania Plus Ligi. Czy poziom pierwszej ligi jest dużo niższy od Plus Ligi?
Nie no, na pewno jest mniej gwiazd w pierwszej lidze, nie da się ukryć, ale, ale klimat panuje podobny. Ja przecież tutaj nie tak dawno była Plus Liga, także z wyjątkiem może zespołów, które przyjeżdżają, kibiców jest tyle samo, e, emocje są podobne, także no po prostu brakuje tylko ten jeden krok.
Jest pan w stanie ocenić po tych dwóch setach, jaką wartość przedstawia wieluńska drużyna, jej słabe, dobre punkty? Czy to jest możliwe taka ocena po dwóch partiach?
Gdyby to było takie łatwe, to prawdopodobnie każdy by mógł sobie dokonać jakieś, zresztą każdy ma prawo do własnego zdania. Ja myślę tak, że jeden i drugi zespół jest ciekawie zbudowany, zarówno pod względem takim taktycznym, jak i indywidualnie. Jest kilku graczy, którzy, tak chociażby jak Robert Szczerbaniuk, który ma swoją przeszłość, piękną kartę, i są też tacy, którzy prawdopodobnie będą w niedalekiej przyszłości pukać do Plus Ligi, także jeden i drugi zespół jest ciekawie zbudowany, a efekty trzeba troszkę poczekać.
W tiebreaku wierzyłem w chłopaków oczywiście od początku do końca, ale przechodziły mi przez myśl takie, e, takie skojarzenia, że może, może to się odwróci, no ale na szczęście chłopaki utrzymali koncentrację do samego końca i wygrali spokojnie trzy dwa.
Tutaj tylko dwóch zawodników zostało. No niestety nie ma też między innymi ciebie. Jak oceniasz tutaj, oglądając całe spotkanie chyba po raz pierwszy, twoich następców można powiedzieć, na co ich stać w tej pierwszej lidze?
Ja uważam, że spotkanie stało na bardzo wysokim poziomie, ponieważ nie było, nie było dużo błędów, było bardzo dużo zaciętych wymian, dużo obron i, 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 i dobrych ataków z obu stron. Także e, uważam, że, że tutaj chłopaki spisują się na medal i mają bardzo duże szanse, żeby znaleźć się w czwórce.
Jesteś w pełni usatysfakcjonowany tym transferem do Politechniki? Jesteś zadowolony z tego, ile grasz, jak grasz?
E, no na pewno nie, nie, nie mogę być zadowolony z ilości rozegranych spotkań, szczególnie w lidze, ponieważ e, na boisko wszedłem tylko w dwóch spotkaniach i to też nie w pełnym wymiarze. E, W większym stopniu prezentuję się w jakichś meczach sparingowych i towarzyskich, natomiast no, wiadomo, że każdy zawodnik liczy na jak najwięcej gry i, i, i chciałbym grać więcej, ale konkurencja jest bardzo dużo na mojej pozycji i niestety trzeba pogodzić się z faktem, że są zawodnicy bardziej doświadczeni i oni w tym momencie prezentują wyższą formę.